Środki z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na 2025 rok zatwierdzone. W województwie mazowieckim do wydania z kasy państwa będzie ponad 300 milionów, blisko 140 na zadania powiatowe i ponad 160 na gminne. W Pruszkowie środki otrzyma ulica Zdziarska. Gmina jest przygotowana projektowo w tym rejonie na cały ciąg ulic, a to właśnie posiadanie projektu jest jednym z warunków dofinansowania. Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg wesprze tą ponad 13-milionową inwestycję na poziomie 70%, co daje kwotę około 9,5 miliona złotych.
Możemy ubiegać się o dofinansowanie na jedną drogę, na jeden numer drogi. Wybraliśmy jednakże ten najdłuższy odcinek, czyli Zdziarska od ulicy Długiej do ulicy Korczaka, która to na skrzyżowaniu których to dróg ma powstać rondo, żeby było bezpieczniej. Odcinek około kilometra, kilometr może z kawałkiem. Do zrobienia będziemy robić nową podbudowę drogi. Ulica uzyska nowy asfalt, uzyska chodniki, ciąg pieszo-rowerowy, to również przystanki autobusowe i zatoczki autobusowe. Uzyskamy nowe oświetlenie typu LED, zostaną doświetlone przejścia dla pieszych. No i przede wszystkim linie energetyczne przy współpracy z PGE Energetyka zostaną skablowane i będą uziemione. Szykowane są dokumenty do procedury przetargowej. Myślę, że procedura przetargowa zostanie uruchomiona przełom lutego i marca, tak żebyśmy mogli wyłonić wykonawcę, a wrzesień, październik inwestora, wykonawcę wpuścić na teren budowy.
Na finał prac przy ulicy Zdziarskiej przyjdzie nam jednak poczekać. Inwestycja ma się zakończyć do połowy 2027 roku. Środki na budowę gminnej infrastruktury drogowej z Rządowego Funduszu otrzyma również Brwinów. Mowa o ciągu ulic Piasta, Baśniowej oraz Juliusza Słowackiego w Otrębusach i kwocie ponad 4 700 000 złotych. Rekordowym wsparciem może pochwalić się powiat pruszkowski. Ponad 18 milionów na rozbudowę kluczowej arterii komunikacyjnej ulicy Piłsudskiego w Piastowie od skrzyżowania z Lisa Kuli oraz Bohaterów Wolności do skrzyżowania z ulicą Warszawską.
Bardzo ważna inwestycja w powiecie pruszkowskim, ponad 1,5 kilometra drogi. Jest niestety w złym stanie, zatem takie decyzje podjął zarząd, tym bardziej, że mieliśmy gotowy projekt, jeżeli chodzi o tą inwestycję. Ja nadmienię Państwu ważną informację, że w związku z tym, że teraz jesteśmy w stanie zrealizować tą inwestycję, nie wchodzimy w nowe przepisy, robiąc nowy projekt i dzięki temu unikniemy wycinki dodatkowych drzew w kilkudziesięciu sztukach. Zatem bardzo mnie to cieszy, że akurat w tym roku uda nam się rozpocząć realizację tej inwestycji.
Przetarg na rozbudowę Piłsudskiego ma być ogłoszony w maju, a przewidywany finał prac nastąpi pod koniec 2026 roku. Również w Piastowie, jednak z puli środków gminnych, Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg wesprze w 2025 roku inną, ważną lokalnie modernizację. Dodatkowe środki na inwestycje drogowe mają tu trafić także z województwa mazowieckiego.
Zaplanowaliśmy w tegorocznym budżecie remont ciągu dróg Przerwy Tetmajera i ulicy Brandta. I dostaliśmy na ulicę Brandta dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego około 1 000 000 złotych, 920 tysięcy, co stanowi 60% kwoty całkowitej. I otrzymaliśmy super informację, że z Funduszu Rozwoju Dróg zostało nam przyznane prawie 1 300 000 na przebudowę ulicy Przerwy Tetmajera, co stanowi 70% całej tej kwoty. Także myślę, że w maju, w czerwcu będziemy mieli już rozstrzygnięty przetarg, a do końca roku te dwie inwestycje, zarówno ulica Brandta, jak i ulicy Przerwy Tetmajera będzie już definitywnie skończona i w zasadzie zbudowana na nowo.
Mechanizm wsparcia samorządu terytorialnego, jakim jest Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, nie pierwszy raz dotuje inwestycje w naszej okolicy. Przykładem jest wiadukt łączący ulicę Grunwaldzką z ulicą Warszawską o wartości blisko 30,5 miliona złotych, do której dołożono środki na poziomie 60%.